Witam, witam, witam w dniu osiemdziesiątym pierwszym otwierania skrzynek aż do kos rękawiczek. Nie do kostki, rękawiczek. Do kostki jakoś tak łatwiej powiedzieć, bo jakoś tak, jakoś tak bardziej mi się odpowiednio pasuje. Dobra, otwieramy, nie przedłużamy. No i różowego chociaż. Jakość tragiczna. O, tu jest poniszczone. Po testach bojowych. Pierwszy raz zauważyłem, że to jest tak poniszczone. Mam wrażenie, że po i- w innych testach bojowych tego nie było. Bo jestem ślepy? No, może jestem ślepy, ale coś tak widać to. Wcześniej też zdobywałem tu ten pistolet i po testach bojowych tego nie miał. To mi się wydaje. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Życzę wam miłego dnia. Na razie. Pa, pa.